Z tej strony Nati, dzisiaj będzie koło fortuny decydowała o moim, Amelii i Marty dniu.
Czy mi pomoże Amelia i Marta.
Cześć.
Cześć.
Fortuny zadecyduje, czy idziemy na plac zabaw, czy jednak nie, a może jeszcze później. Amelia, daj.
Błagam, później.
Jest!
Później!
Zadecydowało, że idziemy później na plac, a teraz trzeba zapytać koła fortuny, co będziemy teraz robić. Idziemy na plac, to musimy coś zrobić, więc Amelia kręć jeszcze raz.
I znowu to samo. Budujemy Lego.
Budujemy Lego, dobra. Nasze postacie tak wygląda Amelii, tak wygląda moja, a tak wygląda Marty. Amelia, która ci się bardziej podoba?
Marty.
A Marta tobie?
Mm. Inspekcja.
Ciężki wybór. Sądzenie, ciężkiego wyboru.
To jest moje.
Okej, dla mnie też Marty, więc jest jeden dla Marty punkt. Teraz zbudowałyśmy, no i teraz losujemy kolejne. Jak wylosuje się znowu budujemy Lego, to
To jeszcze raz po prostu kręcimy.
no
Okej. Spoko, rysujemy.
okej.
To nie jest
Okay. Zrobiłyśmy, mój tak wygląda, bo ja lubię żaby, a Amelia tak, bo koty to są najlepsze zwierzęta, prawda Amelia?
jedyne, który umiem rysować.
A Marta wam nie pokaże swojej postaci, dlatego że... Znaczy postaci.
Bo...
Zwierzę, konia narysowała, tylko to mogę wam powiedzieć, bo prawdopodobnie na koniec filmiku będzie to pokazywane.
Albo w ogóle.
Albo w ogóle Marta mówi.
Albo w ogóle. Ja nie wiem.
Dobra, teraz idziemy na plac, bo umówiliśmy się, że będzie później. Ja losuję, ciężko to widać, ale to powiemy wam.
Bo słabo to... Ogólnie słabo to widać i my po prostu wam... Mhm. Tak.
Tak, dobra.
Dobra, ja nagrywam. Ogólnie teraz Natasza jest na tym małpim gaju, teraz Marta nagrywa. No.
Udało się.
Świetnie.
Czy mam zrobić jak Marta tu usiąść albo fikołka, tam, to i to. No, Amelia losuj. I tak tego nie widzicie.
I tak będziemy musieli wam powiedzieć i tak. No. Jest. Wyszło tak.
Tak, dobrze.
Dobra, teraz Natasza ogólnie robi fikołka. Ja na przykład bym nie umiała.
Serio?
No.
Nagrywasz to?
No.
Ja potrafię.
No.
Teraz będzie wyjście.
Już? Dobra, chodźcie.
Dobra.
Druga, trzecia.
Dobra.
Dobra, Amelia wygrała.
Wygrała.
Marta wygrała, tak? Czy Amelia?
Ja wygrałam. Amelia.
Koniec tego challenge'u. Marta, pożegnaj się.
Pa, pa.
Narka. Koteł. Koteły też będą.
Właśnie, bo cię użyli.
No.
Nie użyj.
Dobra, jeśli wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!